Reverse Inquiry, chcę to czuć.
No i wiadomo, często pojawia się, nie chcę tego.
Ni cholery! <laughs> To mam jak w banku, że to tu jest, <laughs> szczerze mówiąc. To zaczynam od uwagi, opuszczenia uwagi do miejsca niewygody.
Mhm.
I czując, czując to miejsce niewygody, mówię, chcę to czuć, naprawdę chcę to czuć w tej chwili, chcę to w pełni czuć. Uwielbiam to czuć, chcę, że to nic z tym nie muszę zrobić. <laughs> Nie muszę z tym, nie muszę się tego pozbyć, nie muszę z tym nic zrobić. To może takie być dokładnie tak, jakie jest. Kocham to. <laughs> I słucham wszystkiego, co mówi dokładnie coś odwrotnego. Naprawdę i to sobie uświadamiam. Czyli co się dzieje we mnie, czyli ja sobie mogę świadomie mówić, nie, to kocham, ja siebie akceptuję, ja to pracuję nad sobą tyle czasu, żeby siebie kochać, <laughs> ale tak naprawdę nienawidzę tego, co tam jest, bym to wypieprzyła najchętniej w ogóle, wywaliła, zniszczyła, wy, wycięła, wy cokolwiek, tak? Pozbyła się tego. Jakkolwiek to będzie brzmiało, hmm?
Pozbyła się. Pozbyła się. Myślę, że to jest, że często się chcemy czegoś po prostu pozbyć.
Pozbyła się, pozbyła się. Jeżeli to jest słowo dla ciebie, tak, tylko że to jest znowu, to dla ciebie może być słowo pozbyć się, a dla kogoś innego to może być trochę inne słowo. Ono ma mniej więcej ten sam sens, ale, ale to jest bardzo ważne, żeby dlatego, że widzisz, inquiry to jest żywa rzecz. To nie jest tak, że tu można coś sobie y, zobaczyć, nauczyć się w sensie tego, co jakby siebie, jakiegoś fragmentu i tak już tak jest i koniec. Nie, to jest za każdym razem żywe. To jest za każdym razem spotykanie siebie naprawdę, na żywca, z tym wszystkim żywym, co tutaj jest. Tylko że głębiej niż, głębiej poprzez użycie inquiry, wy, czyli aktywne wydobywanie tego podświadomego uwarunkowania. W ten sposób to jest uświadamianie sobie tych części siebie. I poprzez wydobywanie tych programów, bo nie chcę tego czuć, no to jest, to jest taka, powie, po, taka bardziej powierzchniowa warstwa. Ale kolejne to jest mogę to czuć.
Mhm.
I tam jest nie, nie mogę tego czuć. Lub jakaś trochę inna wersja tego, ale jak będziesz sprawdzała, to, to natężenie między chcę to czuć, czy nie chcę tego czuć, a mogę, nie mogę, to ma inny ciężar jakby. Mogę, a chcę. Natomiast pytanie jest, czego my tak naprawdę nie chcemy czuć? I temu odpowiedzi na to pytanie służy test. I teraz znowu mogą być różne. Ja na przykład jakbym usłyszała coś takiego, co teraz ja sama mówię pięć lat temu, to bym wyłączyła to. <laughs> Po prostu wyłączyła i powiedziała, żeby nie dojść do testu w ogóle, żeby w ogóle od razu skwitowała, ja to oddaję Bogu, <laughs> świadomość to Bogu oddaję i proszę bardzo i wystarczy.
Żeby nie dojść do testu.
<laughs> Żadnego aktywnego niczego.
W przeciwieństwie do ludzi, którzy wbrew odwrot, od, dokładnie odwrotnie mają, tak, że właśnie aktywnie, ale ja mam dokładnie w drugą stronę. Moje uwarunkowanie jest dokładnie nieaktywnie. <laughs> Najchętniej, więc, więc i tutaj to poddanie się, i tutaj dlatego, i tutaj dlatego całe moje właśnie to uwarunkowanie, które wynika z traum, ono używa duchowości, używało duchowości właśnie w tym celu. Że ja się teraz poddaję, tak, po prostu przetłumaczało coś, co jest tak naprawdę moim, y, moim, moją próbą zachowania bezpieczeństwa, żeby nie czuć emocji, które mam zablokowane w ciele.
Przeuczyć.
Tłum-, przetłumacza, przetłum-, używałam sformułowań duchowych, wierząc w nie, no bo jak na przykład wierzę, że wystarczy, że ja po prostu się poddam całkowicie Bogu. Załóżmy, tak, takie, taka, tak, totalne devotion, po prostu ja się poddaję całkowicie Bogu. Tylko że <laughs> to we mnie się nie chce poddać Bogu, tylko że ja nie jestem świadoma, że to się nie chce poddać Bogu, a bo ja świadomie wierzę, że ja się chcę poddać Bogu. Więc ja teraz będę próbowała się poddać Bogu, bo wierzę, że tak należy. Czyli będę dokładnie robiła tą samą rzecz, co już o niej rozmawiałyśmy, czyli przeskakiwała cały ten rezerwuar oporu wobec tego wszystkiego, ignorowała to totalnie, nieświadomie, bo ja nie jestem świadoma, że to tu jest, dopóki nie sprawdzę, ale to moje chcenie i będę ciągle powiela, powtarzała to staranie się o osiąga- osiągnięcie tego poddania się. Będę cały czas próbowała się poddać, ale to nie będzie prawdziwe poddanie się, tylko to będzie opór wobec poddania się. Bo opór wobec tego, co mówię, ja się nie chcę poddać i się nie poddam, choćby, choćbyś mi tu nie wiem co, ja się nie poddam. <laughs> Bo ja tego nie chcę czuć. Więc wydobywanie to jest, to jest, to jest, to jest pokora. To jest dla mnie, szczerze, to jest, to jest po prostu taka pokora jak nigdy. Wydobywanie tego wszystkiego, co we mnie mówi dokładnie coś odwrotnego, niż mi się świadomie wydawało, że, że, że jest. To jest mindfuck.